Są czerwone. Czerwone.
Żółte jeszcze no.
No, bo uwaga, uwaga.
A co?
A mówiłam, że cię wyprzedzi. Stój!
Jadę już, kurwa.
O,
No bo kurwa mi autobus mi wjechał.
a mówiłam, że cię wiedzie?
Bo mi autobus mi...
On mi stał tu, a nagle zjechał ci na prawy bok.
No bo mi autobus mi zajechał drogę.
No.
On mnie skurwysyn musiał mi...
Przecież powinien stać tu.
No tak mówię, no wjechał mi drogę. Ja musiałem temu zajechać, bo mi ten mi zajechał.
Ale nawet nie mignął ci światło.
No bo nawet nie migał.
No.
On mi po prostu wjechał nagle. Dlatego mu trąbię. No ale kurwa no, kierowca autobusu, no... Czekaj.
Widzisz, jakie to są kierowcy?
Bo musiałem przeprosić go.
O, teraz ci mignę. Po czasie.
No.
A to się nie denerwuj, bo nie może jechać. Zaraz pojedziemy przecież.